Hello, hello widzowie, tutaj Patryk i dzisiaj nagrywamy.
Nie pokażę, bo się zobaczą.
Co?
Gdzie jestem?
Tak. Ej no.
What a Sigma? Dobra, chodź.
Dobra, wchodzimy tam, nie boimy się.
3, 4. Tak, nagrywaj.
No nagrywam!
No ale no widzowie, idziemy spać.
Elo, elo. Ej, trochę tam. Ej, to w ogóle nie jest straszne.
No właśnie, już nie jest.
Widzicie, jak to wygląda? Trochę straszne.
Ciemno jak w dupie ogólnie.
No.
Nie.
Tutaj nic nie widać.
U was to jest ciemno jak w dupie, poka. Zobaczcie.
No, ciemno jak w dupie.
U nas jest ogólnie, u nas to jest bardzo jasno.
Patrzcie, jak to wygląda.
Ogólnie u was to, bo u nas to jest chłopie jakby dosłownie wchodziliśmy to w zwykłych, jakby tam już zaczął się rower. To wchodzimy? Chodź.
No dobra.
Jezu.
Aha. Ja się boję.
Daj.
Ej, tutaj jest dużo piachu.
Dobra, idź pierwszy. A zobaczmy, nie idź.
No i weszliśmy. Tutaj jest rowek. Wow!
What to see? Ej, to jest to szambo! Patryk! Jezus. Ej, co jest? To jest to szambo.
Aha.
Ja, chodź,
No tutaj.
do tej dziury nie wchodzimy. Ja się tak...
Ale nie jest.
Słuchaj, zsyłaj to na YouTube'a.
No czekaj. Chodź stary jeszcze raz.
Ej, zobaczymy. Ja pierdolę, jak to długo leży, chodź. Patrz, ten rok.
No 1900?
Nie, 848. Czaisz?
No widzę.
A co tam nagrywasz?
No.
Dobra, no to wchodzimy.
Jeszcze raz wchodzimy dawać.
Ale co jest?
Ej, ale teraz to nie jest trochę straszne, nie?
Ja tam mogę na speeda wejść.
Ja się trochę boję. Wy nic nie widzicie, ale to wygląda trochę jak kraina.
Poka. Bo wy to ogólnie, bo Patryk ma słabą kamerę, wy tu ogólnie nic prawie nie widzicie.
No wow.
I to wszystkie butelki to zrzucaliśmy tu.
Ej, tutaj wchodzisz?
Ale nie chyba za. Ja zobacz, są te wszystkie butelki.
No tutaj. Tam jest.
Dobra, chodź, bo Kubę musimy. I co to jest? Patrz, to jest narysowane. Widzisz to zielone?
No.
Echo! Ale echo jest.
Więc już dużo osób tutaj było.
Tu jakiś Paweł, jak on się tam nazywał, że czekałem tak bardzo na drugą część.
No i pan Czesław. Panie Czesławie, jak to oglądasz, no to tu jest druga część.
O, pan. To jest druga część! Popatrz,
I tak, dzisiaj, no, panie Czesławie, jak to ty oglądasz i inni moi subskrybenci.
to jesteś kamer. To jesteś kamer. Wszystkich uwielbiam oprócz pana Czesława.
Tak.
Weź się pilnuj.
No i tak, my to nagraliśmy. Tak to wygląda.
Ja takiej...
Mówcie w komentarzach, co tutaj jest.
Co może ogólnie być?
No.
What the Sigma! Tam jest jakaś rura!
No wow. Ej, chodź, stary.
Ej, no dosłownie, tam jest jakaś rura. Zobacz.
No i tak to wygląda. Flesza jeszcze sobie włączę.
A trzecia część? Zaraz będziemy jechać. Teraz jak wypuści... Nie tu! Tam, geju, patrz.
Coś tam jest.
Chodź ty, debilu. Tam masz większą dziurę. Widzisz? Zobacz. Dobra, później zrobimy trzecią część, jak wchodzimy do najbardziej lubianego rowku.
No, zrobimy trzeci.
To jakiś krat wyruchany.
No, najlepszy rowek w województwie może.
Nie, w sącu.
A wiesz, że...
Ej, co jest?
No i tak to wygląda. Chodź, stary. No chodź.
I to na chwilę, to. Ej, tak już pa.
Nie nagrywam ci twarzy, jak coś nie.
Weź.
Sam się. No.
Ej, pa, Patryk, ktoś tam stoi, jak ktoś ma grzechy i go tak ochrzcisz.
Aha. No i... <laughs> Chodźcie, chodźcie tam. Co tam wygląda? Chodź, stary! Dobra, tak to wygląda. Ej, chodź, stary! Ej, to jest dużo większe. Co?
Co to za rura?
Ej, no patrz.
Co jest? What the Sigma? Co to?
Ej, to tutaj, coś tutaj jest. Tutaj nic nie... Ten, nic stary, ten, takiego fajnego nie ma. Tak to wygląda.
Ej, wchodzimy tam?
No dobra. Ej, teraz to jest dużo większe.
Latawiec!
Nie, no wiesz.
Chiński?
No chiński.
Chiński, kurwa.
<laughs> Chiński latawiec.
Dzwonimy do Kubowej.
No. Że jesteśmy przy drodze na to pod Toruńską.
O kurwa. Co jest?
<laughs> Ej, tutaj nic nie powinno się zapaść, nie?
A co tam jest za rura?
Nie wiem. Ale, ej, tam da się przejść.
Jezu, jak się zesrałem.
Ej, ser, tam da się przejść. W trzeciej części, panie Czesławie, w trzeciej, panie Czesławie, części, bo ty, no to w trzecia część jeszcze wyjdzie i wejdziemy tam.
A to będzie inny rok. Nie, w czwartej części, czekajcie.
Trzeciej.
Za tydzień zrobimy trzecią część.
Trzecia część. No, czekajcie.
I tu wejdziemy, ale za...
Tydzień. Za tydzień.
A teraz, jak zrobimy, nagramy ten filmik, No, jak nagramy, wyślemy drugą część, to co będzie?
No będzie, z tego ma być chyba...
No właśnie teraz będziecie oglądać trzecią część, więc a czwarta będzie jak po tej części będzie czwarta.
Z tego wyjdzie. Tak,
Więc warto oglądać Mile Ludzie w Minecraft warto oglądać i takie tam gówna.
ogólnie będzie z tego 5 części. Pa, pa.
Jakie